Dzisiaj jesteśmy w studiu radiowym. Kajetan tam ciężko pracuje, a ja tutaj udaję gwiazdę YouTube'a, bo za chwilę wam pokażę, w jaki sposób zespół Vane przysłał mi swoje płyty do unboxingu. Ty się nie przejmuj, to tam montuj.
Tak?
Tak, to znaczy oni nie przysłali płyt do unboxingu, tylko przyjechała menadżerka zespołu Vane i wręczyła mi płyty.
Dobra.
Ja w jednym z materiałów, gdzieś tutaj wkleję link, w materiale chyba zatytułowanym Kto decyduje o tym, co leci w radiu, powiedziałem, że te płyty często, które przychodzą do radia, to po prostu lądują od razu w koszu. Tak się rzeczywiście dzieje, dopóki te płyty na przykład nie wyglądają o tak, jak nie są zapakowane o tak. Jak nie są zapakowane o tak. Ja wam pokażę, co jest w środku już za chwilę, bo to po prostu jest dobrze zrobione i to jest ładne i to przyciąga wzrok i mi się chce sprawdzić, co tam jest i co to jest za zespół, także... Aha, i żeby było jasne, panowie z zespołu Vane to nie są ani moi kumple, ani żadnego z nich w życiu na oczy nie widziałem, oprócz Zdeba perkusisty, który brał udział w Hell's Kitchen w szóstej edycji chyba. Także witam w studiu Rock Radia, mały unboxing, pierwszy chyba na tym kanale, natomiast związany zdecydowanie z tematyką radiową. Proszę bardzo, ja się przesiądę tam i wam pokażę z bliska, co tam w tym pudełku jest. No dobra, czyli tak jak mówiłem, dwie rzeczy, które dzisiaj dostałem od menadżerki zespołu Vane, dostałem je osobiście i zaraz wam powiem, dlaczego to było fajne, że dostałem to osobiście, bo trochę nie skumałem, dlaczego paczki są dwie, ale to po kolei. I teraz tak, zespół Vane to są metaluchy, grają bardzo dynamicznie, grają o tak.
Betrayal has broken my sleep. You must sway the crowd to fuck me. My fingers stronger by the hour, my breath's getting swifter.
Jak zespoły dają płyty dziennikarzom albo prezenterzynom do grania w radiu, to często to wygląda tak, że płyta jest po prostu zapakowana w taką białą kopertę i opisana, na przykład ja dostawałem w Antyradiu opisane płyty jako Przemysław Ciechański. To jest dosyć intrygujące. Natomiast rzeczywiście no jest to najczęściej takie bardzo bezosobowe i aż się nie chce tam zaglądać. Natomiast jak dostajemy ładne pudełko, w którym potem można trzymać sól, cukier, przyprawy, to aż się chce zajrzeć, co tam jest w środku, nie? I to widać, że ktoś, o, jak mawia Klocuch, widać napracowanko. Mam nadzieję, że widać napracowanko tutaj, zobaczcie. Bardzo ładnie zrobiona rzecz. I teraz tak, jak otwieramy pudło, to mamy tutaj po pierwsze płytę. I co ciekawe, ja to dostałem dzisiaj. Dzisiaj jest 9 maja 2019 roku. Natomiast ta płyta, która tutaj się znajduje, to jest płyta, którą zespół Vane wydał w listopadzie ubiegłego roku. I zaraz dojdziemy, dlaczego ja to dopiero dzisiaj dostałem. Natomiast rzeczywiście jest płyta. Można sobie obczaić, posłuchać na ich YouTubcu, na ich fejsiku. Zespół Vane, proszę bardzo. W środku mamy piękne, ładnie zapakowane Takie cosie. Nie wiem, co, no papier, nie? Ty zaraz. Naklejunek, ja jestem fanem naklejania różnych rzeczy na laptopa, jak widać, więc zaraz coś tutaj wyląduje na nim. To są wartości dodane, oczywiście nie ma co się jarać specjalnie tym, że są naklejki, ale zwróćcie uwagę, jak wygląda całokształt, no że to jakoś, kurde, się prezentuje. Kostki do gry, jakby któryś z szanownych dziennikarzy, prezenterzyn był również aspirującym muzykiem i dlatego, że mu nie wychodzi, to niszczył innych radiowców, innych muzyków w radiu, to ma tutaj, żeby sobie mógł zagrać. Akurat udało się chłopakom trafić, bo to są twarde kostki, ja takimi gram na basie, więc tylko ja gram dużymi. No ale okej. I mamy tutaj jeszcze list taki, proszę bardzo. No widać napracowanko, umówmy się. Witaj, zapraszamy cię do wspólnej podróży po oceanach dźwięków. Tu nie umiem przeczytać. Przeplśleśnymi systemami blastów. Nie wiem, co tu jest napisane, bo jest odręcznie, ale jest ładnie za to. Co tu jest napisane? Przeplatanymi sztormami blastów, o, i flakami riffów. Falami riffów. Czuję się jak major Suchodolski, który nie umie czytać. O starej erze piratów i nieś w świat to opowieści. No żeby było jasne, no ciężko to się czyta. Ale jest ładnie zrobione, jest zwinięte, jest porwane trochę, że ja mam wrażenie, jakbym wykopał skarb. I to jest pudełko numer 1. I teraz dlaczego ja to dopiero dzisiaj dostałem? Dlatego, że jak zadałem właśnie pani menadżerce Milenie, menadżerce tego zespołu, zadałem pytanie, jak to jest, że płyta wyszła w listopadzie, ja ją dostaję dopiero dzisiaj. Na co Milena odpowiedziała, bo dopiero dzisiaj się widzimy. I rzeczywiście ta płyta była rozprowadzana pośród dziennikarzy, tylko ja, ponieważ w Rock Radiu nie gramy takiej muzyki, tylko gramy klasykę rocka, no to nie byłem pierwszy w kolejności do wysyłania tych płyt i co doskonale rozumiem. Doskonale rozumiem i polecam serdecznie sprawdzać, zanim wyślecie płytę, do jakiego radia ją wysyłacie. Dlaczego fajnie jest dostać to w cztery oczy od pani menadżerki? Dlatego, że, oto uwaga, pudełko numer 2. Pudełko numer 2, bardziej tajemnicze, bo zaklajstrowane w szary papier i jak to otworzymy, to tutaj mamy taki oto worek. Ja tego nie otwierałem celowo przy niej, natomiast dlaczego fajnie, że dostałem to do rąk własnych? Bo ja zadałem pytanie, skoro tutaj jest płyta, która wyszła w listopadzie, to co to jest to w takim razie? Po co mi ta druga rzecz? Co tu jest? Okazuje się, że mogłem się dopytać i mam konkrety. Zespół Vane ma dzisiaj 5 maja, przepraszam, 9 maja, który to dzisiaj jest 9 maja, premierę nowego teledysku. Teledysku promującego ich nową epkę, nowy singiel. To jest singiel, The Ritual. I mamy tutaj jeszcze 3 bonusowe traki, proszę bardzo. Nie wiem, tu się może światło odbijać, więc nie wiem, ile z tego tutaj widać. Natomiast rzeczywiście Born Again, Edge of Glasses, Your Pain I Am i The Ritual, czyli do teledysk, do utworu The Ritual, ja już ten teledysk widziałem. Ja ten teledysk widziałem, bo pani menadżerka Milena pokazała mi ten teledysk, jak przekazywała mi płytę i powiedziała, żeby tego teledysku nie puszczać dalej, bo premiera dzisiaj o 21.
Polecam i teraz weźcie, jak zajrzyjcie na Vane'owego Face'a, to na pewno znajdziecie tam odpowiednie informacje na ten temat. I jeszcze raz podkreślam, ja panów z zespołu Vane nie znam. Ja jestem pod wrażeniem roboty marketingowej, jak to jest zrobione. Nie zapakuj płytę w jakieś badziewiaste, foliowo-papierowe coś i wyślij do dziennikarza, niech on się martwi, co z tym zrobić, tylko pani przyjechała osobiście i opowiedziała o tym. Zawsze fajniej jest spotkać kogoś w cztery oczy i sobie pogadać. Tutaj mamy kolejny zestaw kostek. Randy fucking Dandy. To jest zajebiste, to są nawet lepsze od tych poprzednich. No i mamy list w butelce. I teraz co jest w tym liście w butelce? Tego nie wiem, bo tego też jeszcze nie oglądałem. Ale zawiązane to jest srogo, żebym tego nie rozpierdzielił. Dobra, no kurde. O, mamy. I teraz tak, jedyne co wiem, że jest w tym liście i pani menadżerka Milena prosiła, żeby tego nie było widać, to jest link do ukrytego teledysku tego w wersji dla dziennikarzy. Więc o, ja zrobię o tak, żeby nie było widać. I w tym liście jest napisane: czas nakarmić umarłych, ofiarować LDA, co im należne, złóż ofiarę na... I tutaj jest adres PS, sprawdzaj maila, zespół vane podpisane. No więc tak wygląda robota PR-owo-promocyjna zespołu, z którego to zespołu znam tak naprawdę jeden utwór i wiem, że perkusista tego zespołu kiedyś był w Hell's Kitchen. No i teraz pozostaje sobie samemu odpowiedzieć na pytanie, czy rzeczywiście tego typu opakowanie jest bardziej skuteczne, czy mniej skuteczne, to już zostawiam wam, szanowni, kochani widzowie tego kanału, szanowni, kochani członkowie młodych zespołów. Kolejny film już niedługo na tym kanale pojawi się bardzo konkretny, bardzo tematyczny, związany z warsztatami prowadzonymi przez pana Ciechana.
Take it to the top. No, we just can't stop. We are never backing down.